Chcesz mieć zadbane i mocne włosy? Jest kilka prostych porad, dzięki którym osiągniesz taki efekt. Chcesz je poznać? Zapraszam! Cześć! Zdrowe, gęste i lśniące włosy. Brzmi to trochę jak reklama jakiegoś szamponu, prawda? Ale nią nie jest. Dobrze wyglądające włosy to coś, czego chcemy i szukamy u innych, nawet podświadomie. A te źle wyglądające mogą świadczyć na przykład o jakimś gorszym stanie zdrowia. Dlatego warto o nie zadbać. Wszystkie metody, które Wam dzisiaj przedstawię, zacząłem stosować, kiedy zapuszczałem włosy. To znaczy bardzo rzadko odwiedzałem fryzjera. No i kiedy usiadłem na jego fotelu po czteromiesięcznej przerwie, zapytał mnie, czy zacząłem stosować jakieś suplementy i odżywki, bo z cebulek spisanych na straty zaczęły wyrastać włosy, a kondycja pozostałych zdecydowanie się poprawiła. Porozmawiajmy więc o tym, co musicie zrobić, żeby ze swoich fryzur wykrzesać maksimum potencjału. Chciałbym tylko zaznaczyć, że metody wymienione w filmie nie zmienią waszego kodu genetycznego, to znaczy realnej ilości włosów, którą macie na głowie, waszego wieku, z którym często wiąże się wypadanie włosów, ani ewentualnych chorób skóry, które możliwe przechodzicie. I w takim wypadku skonsultujcie się z dermatologiem lub trychologiem. Gotowi na dawkę porad? Zaczynajmy! Na start zacznę od komunałów, ale takich, które warto powtarzać. Żeby wasze włosy były w dobrej kondycji, zadbajcie o swój organizm. Dostarczcie sobie potrzebnych składników odżywczych, dobrze się nawadniajcie i zapewnijcie sobie odpowiednią ilość snu. To przełoży się nie tylko na poprawę kondycji waszych włosów, ale także inne aspekty życia. Dodatkowo, o myciu włosów nie myślcie jak o myciu włosów, <laughs> tylko jak o myciu skóry głowy. No bo tym to w rzeczywistości jest. Nie musicie się przejmować tym, żeby myć końcówki waszych włosów, bo zrobi to za was spływająca po nich piana. A teraz przejdźmy do trzech konkretów. jeden. Mycie. Pierwszą rzeczą, która poprawi stan skóry waszej głowy i kondycji włosów, jest mycie. Pewnie to robicie, prawda? Ale czy właściwie? Powinniście myć głowę tak, jak robi to wasz fryzjer. Kojarzycie na pewno uczucie długiego, odprężającego, przyjemnego masażu głowy. Tak samo powinniście myć głowę w domu. Na dłoń zaaplikujcie niewielką ilość szamponu, rozetrzyjcie go delikatnie między dłońmi i wetrzyjcie w skórę głowy. Dzięki temu rozprowadzicie szampon od razu po większej powierzchni i nie będziecie narażać skóry na punktowe, intensywne działanie substancji myjących. Jeżeli wasze włosy są mocno przetłuszczone lub brudne, to zróbcie krótkie mycie wstępne. Wyobraźcie sobie, że próbujecie ten brud wyczesać dłońmi z głowy, po czym spłuczcie pianę. Teraz możecie przejść do mycia zasadniczego. Ponownie nałóżcie szampon i zafundujcie sobie porządny masaż głowy. Nie bójcie się dociskać opuszków palców, nie wyrwiecie sobie włosów z głowy, a co najwyżej pozbędziecie się tych, które i tak by wypadły.
Zwróćcie tylko uwagę, czy rzeczywiście robicie to opuszkami, a nie drapiecie się paznokciami. Takie mycie sprawi, że po pierwsze bardzo dokładnie oczyścicie skórę głowy, po drugie pobudzicie krążenie, a z krwią przypłyną potrzebne włosowi elementy. Znaczenie ma także temperatura wody. Wysoka może powodować nadmierne wydzielanie sebum, dlatego lepiej ograniczyć się do letniej, nie przekraczającej temperatury naszego ciała. A pod koniec warto zastosować zimną wodę, bo ma to wpływ na krążenie, do tego zamknie pory skóry głowy i strukturę włosa, dzięki czemu po wyschnięciu będą wyglądały na bardziej lśniące. No i najważniejsze, jak często myć głowę? Tak często, jak to potrzebne, czyli kiedy wygląda nieświeżo lub kiedy jest brudna. Jeżeli nie musicie, to nie myjcie jej codziennie. Dwa. Suszenie. Po umyciu głowę należy wysuszyć. Tylko nie trzyjcie jej intensywnie ręcznikiem. Sam tak robiłem przez większość życia, no ale niestety w ten sposób osłabiamy i niszczymy nasze włosy. Lepiej wycisnąć je w ręcznik, a jeżeli są dłuższe, to delikatnie wykręcić, najpierw bez ręcznika, żeby pozbyć się nadmiaru wody, a potem z, a właściwie w ręcznik. I tak osuszone włosy warto przeczesać, o czym opowiem za chwilę, dokończmy najpierw suszenie. Jeżeli nigdzie się Wam nie spieszy i macie luz, to pozwólcie im naturalnie schnąć. A jeżeli goni Was czas i taksówka, która ma Was zawieźć na imprezę życia, czeka już za rogiem, to nie macie wyjścia i musicie sięgnąć po suszarkę. Im mocniejsza, tym szybciej wysuszy Wasze włosy i sprawi, że będą krócej narażone na działanie wysokiej temperatury. Z tego samego powodu, czyli unikania wysokiej temperatury, nie suszymy długo jednego miejsca. Jeżeli nie musicie stosować najcieplejszego trybu, to tego nie róbcie, a pod koniec zastosujcie strumień zimnego powietrza. Działa on na podobnej zasadzie jak zimna woda przy ostatnim spłukaniu. Dodatkowo wpłynie delikatnie na utrzymanie kształtu waszej fryzury. Za chwilę ostatnia rada, a ja chciałem powiedzieć, że jeżeli ten film wam się spodobał, to możecie zostawić subskrypcję, dać łapkę w górę, a gdybyście chcieli się dowiedzieć, jakich składników unikać, a jakich szukać w szamponie i dlaczego nie warto podkradać go swojej dziewczynie, dajcie znać w komentarzu, chętnie przygotuję taki materiał. A teraz przejdźmy do ostatniego punktu. trzy. Czesanie. Przyszedł czas na zapowiadane przeze mnie wcześniej czesanie, więc jak się czesać, czym się czesać, kiedy się czesać, a kiedy nie. Przede wszystkim bądźcie ostrożni, kiedy wasze włosy są mokre i poplątane. Nie szarpcie ich mocno grzebieniem o wąskim rozstawie zębów, zróbcie to delikatnie. A jeżeli macie dłuższe włosy, to rozczesywanie zacznijcie od ich końcówek i powoli zbliżajcie się w kierunku skóry głowy. Zaplątane fragmenty chwyćcie powyżej miejsca zaplątania i dopiero rozczesujcie. Nie będziecie w ten sposób szarpać włosów od ich podstawy. Grzebienie często w połowie swojej długości zmieniają rozstaw zębów. Zacznijcie od tego szerszego, a jeżeli to Wam nie wystarczy, to przejdźcie do węższego. Proszę, unikajcie tylko bardzo tanich plastikowych grzebieni, które mają poszarpane, ostre krawędzie. No bo czymś takim chyba nie chcecie traktować swoich włosów, prawda? Do czesania mokrych włosów możecie użyć także szczotki.
Sprawdzi się ona doskonale również w przypadku suchych włosów, zwłaszcza jeżeli będzie wykonana z naturalnego włosia z dzika, dlatego że takie włosie nie uszkodzi struktury waszych włosów i pozwoli rozprowadzić po nich naturalną warstwę ochronną, czyli sebum. Jeżeli zaczniecie wykonywać te proste czynności w opisany przeze mnie sposób, to na pewno poprawicie kondycję swoich włosów. Dzięki masażowi nie tylko dokładnie oczyścicie skórę głowy, ale też zapewnicie sobie chwilę przyjemności. Nie będziecie ich osłabiać przez intensywne tarcie ręcznika, ani wyrywać przez nieodpowiednie czesanie. Mam nadzieję, że ten materiał Wam pomógł. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!